Yy, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to możemy sobie później, bo praca kamery w ogóle to jest, jest coś pięknego, ale to sobie potem opowiemy, bo też kolorystyka się zmieniła yy, i to bardzo z takiej ciemnej, szarej, yy, troszeczkę pod takim dramat, yy, na kolorystykę, na dużą, na dużą ilość kolorów, yy, też... Yy, mhm.
Tak, no to też kontrastowało trochę z, z samą historią, bo historia cała była sama w sobie dosyć taka właśnie, no nieprzyjemna, bym powiedział, ale przez to, że był ten kontrast kolorystyki, to wyglądało to trochę jak komediowe.
No.
Miało mieć takie zacięcie, tam też były takie elementy wprowadzone przez tą główną złoczyńczynię, które też były takie, że na początku mówię bez sensu, bez, bez sensu, ale potem stwierdziłem, że nie, dodawało to takiego creepy elementu trochę do tego wszystkiego.
Mhm, mhm, mhm.
Więc no, więc, więc te zmiany akurat na plus dla mnie, jeżeli chodzi o i kolorystykę,
Ale wiesz,